It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Cześć, witam wszystkich na kanale. Dzisiaj zajmiemy się małym serwisem w Hondzie. Jak widzieliście, dużo czasu spędziłem na tym, żeby go skompletować, tą środkowo-tylną część. Została nam do roboty jeszcze przednia część, ale już nie mogę się doczekać, czy motorek zapali, dlatego teraz pora na mały serwis. Zaczynamy. Mówiąc o małym serwisie, mam na myśli uzupełnienie oleju, ponieważ komora silnikowa jest całkowicie pusta. Uzupełnię to 10W40 Motula. Zapewnia to smarowanie zarówno skrzyni biegów, jak i sprzęgła. Nie wiem, czy wszyscy są świadomi, ale nie wszystkie oleje można używać do sprzęgła. Więc uzupełnię olej, to jest raz, a dwa, będę musiał zająć się filtrem powietrza, ponieważ jest suchy jak pieprz, gąbeczkę muszę wyjąć i nasączyć. Zaczynamy. Mamy wyjęty do serwisu filtr powietrza. Chciałbym go teraz mocno nasączyć. Jest suchy jak pieprz, więc nie sądziłem, że ta butelka jest taka pełna. Podnieciemy trochę.
Filtr jest, czuć, że filtr jest wilgotny po całości. Myślę, że wystarczy mu. Pora założyć to wszystko na motocykl i spróbować odpalić maszynę. Na tą chwilę motorek może być odpalony, ma olej, jest nasączony filtr powietrza, ma troszeczkę benzyny zmieszaną z olejem do dwusuwów. W pojemniczku na olej do dwusuwów jest jeszcze pusto, ale nie szkodzi to, nie wiem do końca, czy ta pompka działa. Chciałem dodać najpierw mieszankę kompletną już do baku, żeby mieć pewność, że jest smarowanie. Motocykl, kiedy będzie odpalony, sprawdzę, czy pompka zapodaje dawkę olejową i wtedy dopiero zrobię tak, jak powinno być, czyli olej do zbiorniczka pod siodło, czysta benzyna do baku.
Motorek odpalił. Nawet nie spodziewałem się, że pójdzie to tak łatwo. Na dzisiaj to już wszystko. Na rzeczy do zrobienia zostało mi jeszcze przód, jak wiecie. Nie mogę jednak z tym ruszyć, ponieważ czekam obecnie na części i trudno, żebym rozgrzewał coś, a potem czekał cały tydzień na to, żeby skompletować części, ponieważ motorek będzie wtedy nie do ruszenia. Czekam obecnie na kierownicę. Jeżeli będę miał kierownicę, rozbiorę i wymienię całą kierownicę, ponieważ ta jest zbyt krzywa, żeby tracić na nią czas. Będę również musiał wymienić łożyska w główce ramy, więc świetnie to się zgra, że wszystko jest w jednym punkcie i można zrobić w sumie wszystko za jednym zamachem. W następnym odcinku pewnie nas to nie ominie. A póki co dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek.